Szczęść Boże, witajcie. Przeżywamy jeszcze oktawę Świąt Bożego Narodzenia. Cieszymy się z tego, że Pan Bóg stał się człowiekiem, że stał się bardzo bliski każdemu z nas. I choć trwa jeszcze właśnie ta oktawa, koniec grudnia, to chcemy zaprosić Was już do pewnego wydarzenia, które będziemy obchodzić 24 stycznia. Informowaliśmy o tym na naszym Facebooku, poprzez różne wpisy, a teraz chcemy przybliżyć Wam pewną ideę. Ta idea w Kościele dojrzewała już od pewnego czasu. Pod koniec nadzwyczajnego jubileuszu Miłosierdzia papież Franciszek zaproponował, aby w Kościele ustanowić jeden dzień, który będzie poświęcony wyłącznie Słowu Bożemu. Ponieważ w Słowie Bożym doświadczamy tego, że Bóg jest miłosierny, że Bóg nas kocha, w Słowie Bożym to odkrywamy, ale także właśnie Słowo Boże uczy nas tego, żeby być miłosiernym względem innych. Nic więc dziwnego, że na zakończenie Roku Miłosierdzia papież Franciszek wyszedł z taką inicjatywą i w takim specjalnym liście Misericordia et Misera poprosił o to, aby ustanowić właśnie jedną taką szczególną niedzielę i napisał tak. Jest moim gorącym pragnieniem, aby Słowo Boże było coraz bardziej czczone, znane i upowszechnione, aby poprzez nie można było lepiej zrozumieć tajemnicę miłości, która wypływa z tego źródła miłosierdzia. Przypomina o tym wyraźnie apostoł. Wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości. Byłoby właściwe, aby każda wspólnota w jedną niedzielę roku liturgicznego mogła ponowić zaangażowanie w rozpowszechnianie, poznanie i pogłębioną znajomość Pisma Świętego. Jedna niedziela w całości poświęcona Słowu Bożemu, aby zrozumieć niewyczerpalne bogactwo pochodzące z tego nieustannego dialogu między Bogiem a Jego ludem. Trzeba jednak powiedzieć, że ta propozycja, którą złożył papież Franciszek na zakończenie Roku Miłosierdzia, nie przyjęła się w całym Kościele. Dlatego papież Franciszek 3 lata później napisał kolejny list zatytułowany Aperuit Illis, czyli dosłownie otworzył ich. List nawiązuje do spotkania Pana Jezusa Zmartwychwstałego ze swoimi uczniami. Pan Jezus wchodzi do wieczernika, uczniowie nie do końca jeszcze wierzą, że On naprawdę żyje, dlatego Pan Jezus, jak mówi nam ewangelista Łukasz, oświecił ich umysły, aby zrozumieli Pisma, albo tłumacząc inaczej, otworzył ich umysły, aby zrozumieli Pisma. I kiedy apostołowie zrozumieli Pismo Święte Starego Testamentu, to byli w stanie przyjąć, że Jezus naprawdę żyje i że On naprawdę stoi przed nimi zmartwychwstały. Papież Franciszek ogłosił swój list 30 września 2019 roku, a więc w liturgiczne wspomnienie świętego Hieronima. I właśnie tam wyjaśnia swoją decyzję, że bardzo chce, aby w całym Kościele Niedziela Słowa Bożego była obchodzona w jednym terminie. I Franciszek wyznaczył, że będzie to trzecia niedziela zwykła. Jest to więc święto ruchome, ale zawsze będzie przypadać pod koniec stycznia. I pierwsze takie wydarzenie odbyło się 26 stycznia tego roku, natomiast kolejne zaplanowane jest na 24 stycznia. Po raz drugi będziemy właśnie obchodzić tą niedzielę Słowa Bożego. W swoim liście papież przypomina nam, że Księga Pisma Świętego jest własnością całego ludu, nie jest własnością elity, ale wszystkich ochrzczonych. I papież pisze do nas tak. Biblia nie może być dziedzictwem tylko nielicznych, ani nie może stać się zbiorem ksiąg dla kilku uprzywilejowanych. Biblia należy przede wszystkim do ludu zebranego, aby jej słuchał i odnalazł się w jej słowie. Często pojawiają się tendencje, które starają się monopolizować święte teksty, przypisując je do pewnych kręgów i wybranych grup. Tak nie może być. Biblia jest księgą ludu Pana, który w słuchaniu jego głosu przechodzi od rozproszenia i podziału do jedności. Słowo Boga jednoczy wiernych i sprawia, że stają się jednym ludem. Dlatego chcemy Was zaprosić do tego, żebyśmy odkrywali, że Słowo Boże, że Księga Słowa Bożego jest własnością całego ludu Boga, a więc także Waszą. Chcemy wspólnie przygotować się do Niedzieli Słowa Bożego, chcemy wspólnie zastanowić się, jak tą niedzielę możemy przeżyć i wspólnie chcemy odkrywać bogactwo Biblii.